Jesteśmy ogólnie transparentni zawsze, ale pewnie mało osób wie, jak to wygląda, także zapraszam Was na krótką wycieczkę.
Ale można być bardziej. Chodźmy. Teraz jesteśmy przed pokojem, który nie jest w żaden sposób oznakowany.
Tak.
Gdzie idziemy? Do kogo?
To jest świeży pokój, właśnie dostali chłopaki świeżutko po remoncie, czyściutki, nowiutki pokoik. Idziemy do największych gadów w firmie.
Gadu.
Gadu!
Eł na końcu.
Czyli Marek?
Marek.
Gadu.
Marka zna cała Polska i...
Marek i Łukasz.
I Łukasz, cześć.
Cześć, cześć Łukasz.
To jest nasze słoneczko, jak widać w firmie.
Lubisz takie odcienie wszystkiego, co żółte, powiązane z żółcią, tak?
Tak.
Nawet buty masz tego typu. Skarpetki, zegarek, kurtka.
I kurtkę, żeby się wyróżniać.
Tak, i na drugie śniadanie miałem dzisiaj banana, a na obiad mam żółtą paprykę.
<laughs> Ale powiedz mi, co od ciebie w ogóle tutaj zależy? Czym się zajmujesz na co dzień, tak?
Ode mnie zależy powodzenie ekspansji franczyzowej, dlatego że tak jak Karolina wiem, że już <laughs>
Mogę się ogrzać przy tobie w ogóle, chciałbym tak stanąć. Ojej, od razu jest super.
jest mi bardzo miło, chociaż ty z drugiej strony mógłbym powiedzieć, że masz takie kolory żałobne.
Ja wiesz co, no tak. Ale nie, dlaczego żałobne? To jest kolor, który do wszystkiego pasuje po prostu. Tak przyjąłem taką zasadę.
Czarny wyszczupla.
Dobra, i tego się trzymajmy.
<laughs> Okej.
Bardzo ci dziękuję. A teraz idziemy do osoby, no chyba najbardziej wysportowanego sportowca ze wszystkich
To Mareczka.
No nie, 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 nie.
sportowców, czyli Marka. Cześć Marku, to jest twoje miejsce, tak?
Witam, witam, cześć, cześć, cześć. No tak, dopiero tworzymy sobie właśnie tutaj te miejsce, jeszcze parę osób dochodzi, jedna, druga, mamy całą tablicę taką, gdzie wszystkie burze mózgi będziemy robić, czyli będziemy tworzyć fajne rzeczy, ten cały element, tak.
Fajne. Wasz zespół się tworzy, a ja naprawdę z wielką taką, rzekłbym, miłością w sercu zaobserwowałem, że będzie w waszym teamie, jest w waszym teamie od niedawna Mirela Nowicka, w ogóle przecudowna postać, jeżeli chodzi o fitness w Polsce.
Tak. No dziękujemy, dziękujemy. No staram się zatrudniać i czy współpracować z ludźmi z najlepszymi, że po prostu no chcemy się uczyć od najlepszych, no o to chodzi, bo wszystko o to chodzi, że chcemy być tą społecznością najlepszą na świecie, no a za tym idą pewne działania, ludzie, czyli to wszystko jest dla naszych klubowiczów, czyli muszą być osoby, które znają się na tym, które mają tą pasję, które udzielają się, które są spójne z naszymi wartościami, no, które trenują, tutaj nie widzę inaczej. A i mój team musi dać przykład innym.
Marku, ale wiesz, no, twój team, widzę, że te kartki, no to jest jakieś takie bardzo, bardzo enigmatyczne dla mnie. Co tutaj notujesz? Co to jest?
Wiesz co, powiem wam, że no przez te wiele lat, jak tak po prostu uczę się na błędach, uczę się od innych i ludzi sukcesu i sobie zapisuję pewne rzeczy, co działa, co powinienem w tym kierunku powinien iść, jak edukować ludzi, na co zwracać uwagę, no bo każdy dzień to jest nauka, każdy dzień jest nauka i wyciągamy wnioski od ludzi najlepszych, od każdego z nas, no i o to chodzi, żeby się rozwijać, czyli te elementy takie przypominają mi, na co mam zwracać uwagę, żeby być lepszym, no o to chodzi.
Ty niedawno byłeś wykładowcem u Michała Kosla.
A. Tak.
Dostałeś podziękowanie dla generała.
Tak.
No jesteś generałem, jakby na to nie patrzeć, jesteś generałem, tak?
Oj, bardzo dziękuję. No, bardzo mi miło, że jesteśmy zapraszani przez osoby, aby się dzielić tym, co robimy, bo uważam, że czym więcej osiągamy w życiu, to o to chodzi, żeby nie trzymać tego dla siebie, tylko dzielić się z innymi, bo są ludzie, którzy po prostu uczą się, potrzebują tego od samego początku, dlaczego mają szukać, przechodzić przez tą drogę przez następne 10-20 lat, jak mogą się podzielić, my się możemy podzielić z tym i absolutnie nie mamy problemu, żeby dzielić się naszą strategią, tym, kim jesteśmy, jak działamy, no bo jest miejsce dla każdego po prostu, żeby się rozwijać i wdrażać i budować ten zdrowy styl życia.
Nie wiem, czy Marku sobie zdajesz sprawę, ale działasz w najbardziej nasłonecznionym pokoju.
Tak, tutaj mamy pokój, który jest jedyny, który ma okno. No i też tutaj wynajmujemy te miejsce za opłaty miesięczne, takie tygodniowe.
No i tak.
Tak.
Tak, i mamy najbardziej nasłonecznionego
Jest.
Tak.
pracownika dzisiaj.
Wiesz, jak wołali na króla Ludwika XIV?
Król Słońce.
Dokładnie. Także od dzisiaj niech będzie, że twoje drugie imię to Ludwik, dobra?
Tak, tak.
A 14 to twoja szczęśliwa cyfra.
Okej, będzie mi się to co prawda kojarzyć trochę Ludwik z płynem do mycia naczyń, <laughs> natomiast faktycznie oddaje to trochę moją optymistyczną duszę i wiarę w sukces firmy Xtreme Fitness.
Słuchajcie, jeden z najbardziej nasłonecznionych pokojów na świecie to właśnie tu w Xtreme Fitness. My idziemy dalej, dziękujemy wam serdecznie.
Dziękujemy, dziękujemy.
Mówiłam, że są gadułami.
I pamiętajcie,
Gadułami.
Tak,
Tak, no
Xtreme
10x.
jeszcze Marku pokaż też, no
Fitness.
Tak, 10x.
bo żeby nie było.
Działamy. Zapraszamy na nasze zajęcia 10x.
Teraz do pani dyrektor.
No teraz, gdzie idziemy? Teraz? Pani dyrektor. Dobra, wchodzimy.
Dzień dobry, pani dyrektor. Czy możemy zająć chwileczkę, ponieważ wiemy, że twój czas jest bardzo cenny.
Tak, witam.
Dzień dobry, pani dyrektor.
Dzień dobry.
Możemy zobaczyć pani miejsce pracy, pani stanowisko pracy?
Oczywiście zapraszam w moje skromne progi.
Niech pani dyrektor trochę opowie, no jak się tutaj pracuje? Piękne zdjęcia, takie, rzekłbym, chyba to są rodzinne jakieś sytuacje, tak?
Tak, zdjęcia rodzinne, zdjęcia mojego zespołu, a przynajmniej części z niektórych klubów.
Mhm.
Także staram się takie sobie miejsce.
Złoty pracownik?
Tak, zgadza się.
Ojejku, Marta Zachara z okazji...
Pięciolecia pracy, ale to już było 2 lata temu.
Mhm. Marta, powiedz nam coś, jak wygląda twoje życie w tym biurze na co dzień? Czym się zajmujesz, za co odpowiadasz?
To znaczy na co dzień moje życie raczej nie kręci się tutaj wokół biura, bo w biurze bywam stacjonarnie 2 razy, w poniedziałki i w piątki.
Mhm.
Reszta dni to po prostu moje wizyty w klubach, więc bardzo dużo w rozjazdach. Staram się być oczami i uszami Łukasza, więc to, co dzieje się w naszych klubach na co dzień, staram się mniej więcej wiedzieć, co się dzieje, bywać przynajmniej raz w tygodniu w każdym klubie, a mamy ich trochę, więc dużo, dużo jeżdżę.
Ile masz punktów? Chodzi mi o prawo jazdy.
<laughs> Nie mam w ogóle.
No, poprawna, rozumiem, że zawsze w drodze, ale zawsze zgodnie z przepisami.
Oczywiście jak najbardziej.
A ile kilometrów robisz miesięcznie? Ile jeździ Marta Zachara?
Rany, nie liczę, ale bardzo dużo. Od października w nowym samochodzie mam już 18 tysięcy kilometrów zrobione, więc no nie przeliczam tego na miesiące. Dużo jeżdżę, dużo jeżdżę.
Boże, a czym się teraz zajmujesz? Powiedz, co teraz jest na tapecie, że tak powiem?
Tak, no teraz mamy dwa ostatnie dni miesiąca, więc trzeba po prostu motywować team, nakręcać do działania, żeby te dwa ostatnie dni były bardzo intensywne, żeby wyniki były jak najlepsze z końcówką miesiąca. Dużo się u nas dzieje, aplikacja, targety, także generalnie staram się wiedzieć, co się dzieje we wszystkich klubach. Jestem w kontakcie z moimi menedżerami regionalnymi, z menedżerami klubów. No i generalnie staram się być wszędzie po trochu.
Marta, która jest wszędzie. Dziękujemy Ci, Marto, za
Wszystko widzi, wszystko słyszy.